No cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania. Jak widzicie, mamy tutaj trzy grupy kart. Pierwsza, druga, trzecia. No cóż, mam chwilę wolnego. I tak właśnie w tym czasie dla Was postanowiłam zrobić takie czytanka, wybierz kartę, co on, ona ma w głowie, w sercu, o czym myśli, co zrobi w Twoim temacie. Nie mam pojęcia, czy to będzie z kimś rezonowało, do kogoś pasowało. Po prostu tak mnie naszło. Za długo nic nie robiłam i aż mnie te karty po prostu przyciągały do siebie. Oczywiście już w tym tygodniu, jak zawsze, będzie czytanko no, na kolejny tydzień i już przecież rozpocznę czytania właśnie też w tym tygodniu na miesiąc grudzień dla każdego znaku zodiaku. Więc nic straconego. <laughs> No dobrze, to jest taki właśnie dzień, gdzie mam chwilę i właśnie w ten sposób ją wykorzystuję. Więc tak dla przypomnienia, to jest pierwsza grupa kart, druga, trzecia. Wybierz jedną z nich, dobrze? A tymczasem odkładam te talie, które w tym momencie nie będą nam potrzebne. Będę dopowiadać te karty, nie martwcie się. Dobrze, co o tobie on czy ona myśli? Ma w sercu, co zrobi? Dla osób, które wybrały tą talię kart. Już mi jedna karta wyskoczyła. No dobra. Co ma w głowie ta osoba, o której myślisz? Chciałaby, by coś ruszyło z miejsca. Chce może zabrać cię w jakąś podróż. Ma bardzo duże plany w stosunku do ciebie. Zobaczymy później, o co chodzi. W głowie, w sercu. W sercu. Szóstka denarów.
Ta osoba chciałaby, by po prostu było między wami, by była między wami harmonia. Ta osoba nie chce się kłócić, nie chce jakby dominować. Lubi, kiedy wszystko jakby w waszym życiu, wspólnym życiu układa się na spokojnie, miarowo. Na przykład <laughs> on daje ci herbatkę, kawkę do łóżka, a ty robisz obiad po południu. Może on zaprosi cię do kina, a ty go na spacer. To jest właśnie o takiej równowadze mówię. Może ty myślisz o czymś zupełnie innym. A co to było? Co teraz ta osoba zrobi względem ciebie? Dwójka buław. No tak, chcę pogodzić różne sytuacje, wasze dwa światy. <laughs> Być może macie dużo obowiązków i ciężko je jakoś wszystko tak jakoś ze sobą by współgrało. Może nie zawsze jest tak, że on zaproponuje ci cośkolwiek, a ty możesz na to nie mieć czasu. No dobra, dopowiadamy jedyneczki. Co tu w tej głowie chodzi, tej osobie, o której myślisz? Co tu chodzi w tej główce? <laughs> No, ten plan to jest taki... <laughs> Coś chodzi tej osobie po głowie. Myślę, że jeszcze na ten moment nie wiesz, co ma w planie. Tutaj z tych kart wynika, że chce budować z tobą przyszłość. Realizuje się przy tobie, rozkwita ta osoba przy tobie. Tę energię sobie odwracajcie, niezależnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, to do każdej osoby kieruję, która ogląda ten film, tak? Więc ta osoba myśli długodystansowo, może chce się z tobą ożenić, może chce wyjść za mąż, być może chce mieć z tobą dzieci, planować wspólną przyszłość. Co tutaj w sercu, o co tutaj chodzi konkretnie w tej... Nowy początek, no proszę.
W sercu. Może jesteście po jakiejś rozmowie. Planujecie coś nowego, może rodzinę, może dziecko. I bardzo mocno zapadła tej osobie do serca rozmowa między wami. Co ta osoba zrobi względem ciebie? Co zrobi? A jeszcze jedną kartę wezmę. Ojejku. No proszę, no i tutaj są wybory. Co zrobi? Nie wie, co zrobi. To są kochankowie, diabeł, piątka mieczy. Coś go tutaj będzie kusiło, tą osobę. Z jednej strony myśli o by być z tobą, tworzyć związek, ale tutaj jeszcze jedna osoba tą osobę jakby kusiła. I możecie zdradzić, możecie przez to się rozstać. No niestety. No dobra, a zobaczymy radę na tą sytuację. Radę. Tutaj są kłótnie, przez coś się może takiego wydarzyć, że ostro możecie się pokłócić. Rada. Bądź silna, bądź silny. W tobie jest ta moc. Właściwie od ciebie będzie zależało, jak ten związek wasz się potoczy. Tutaj dominującą rolę ma kobieta, więc może to ma jakieś znaczenie dla ciebie. Zobaczymy jeszcze z tą radą. A z denarów. Myślę, że musisz kierować się sercem. To serce twoje tak naprawdę powie ci, jak zachować się w danej sytuacji, co zrobić. Będziesz wiedzieć tak naprawdę, czy być, czy realizować ten związek dalej i tak dalej. <laughs> Więc tutaj naprawdę nie obawiaj się właściwie przyszłości. Tutaj jesteś silną osobą, bądź silną osobą. Kieruj się sercem, a tak naprawdę rozwiązanie przyjdzie samo do ciebie. Dobrze, to wszystko dla osób, które wybrały pierwszą grupę kart.
No dobra. Teraz zobaczymy, co u tych osób, co ta osoba myśli, ma w głowie na twój temat, co w sercu i co zrobi. Dla osób, które wybrały drugą grupę kart. No, zobaczymy. No dobrze. Co ma w głowie, w sercu? Co zrobi? <laughs> Co zrobi? Może rada od razu? Kochankowie. Rada, by kierować się sercem. Do ciebie będzie należała ta decyzja, ale dobra. Zaczynamy od nowa. Czyli co? Mamy tutaj piątkę kielichów w głowie. No, tutaj widzę tęsknotę, może za tobą, może za kimś innym. W każdym razie ta osoba o kimś myśli, wałkuje coś w głowie, ciągle przetwarza, jakby jest nieobecna. Zobaczymy, o co chodzi. Ktoś odszedł od tej osoby. Być może jest po rozwodzie, być może ktoś został za granicą, być może coś, pokłóciła się ta osoba z kimś i teraz ciągle myśli o tej osobie. Albo została zdradzona. I tutaj mamy nowy początek, więc to są jej jakby myśli w tych małych kartach. Tutaj ewidentnie coś się wydarzyło, na co nie miała wpływu. Chce zacząć od nowa, tylko jakoś tak jeszcze nie potrafi tego zrobić. W sercu koło fortuny.
W sercu raz pod wozem, raz na wozie. To jest po prostu... Sytuacje nie są jakby od niej. Coś się wydarzyło niezależnie od niej. Nie ma na to wpływu zupełnie. Tutaj mamy harmonię i zastój. Po prostu nie ma tutaj uczuć. W zasadzie widzę tutaj pustkę. A co zrobi? Nie ma pojęcia. Myśli o dwóch osobach i właściwie tutaj stoi przed wyborem ta osoba. A tu jest ta właśnie dwójka denarów. Co tutaj przychodzi? No tak, z jednej strony cierpi. Myśli o kimś, kto tą osobę skrzywdził, a z drugiej strony myśli o kimś, z kimś dobrze się bawi. Nie potrafi mimo to jakby podjąć decyzji. Rada jest taka, aby kierować się sercem. Tak naprawdę do ciebie będzie należała decyzja, co zrobić w tej sytuacji. Dobrze, to wszystko dla osób, które wybrały drugą talię. No dobra. Okej. I czas na osoby, które wybrały trzecią talię. Zobaczymy, co u Was, co on, ona myśli, ma w sercu i co zrobi w stosunku do Ciebie. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą do każdego jakby przemawiały, tak? Co ta osoba ma w głowie, w sercu i co zrobi. Rada na tą sytuację. No dobra.
Słuchajcie, co ta osoba ma w głowie? <laughs> Coś jej się zawaliło, nad czymś myśli intensywnie. No cóż, może jest po rozwodzie, może po jakiejś kłótni, może ktoś myśli na twój temat i nie wie, jak do ciebie podejść w ogóle. Chciałaby przełamać to, <clears throat> ale może nie potrafi tego zrobić. Zobaczymy, dlaczego tutaj jest ta wieża. No dobra, mamy młodą osobę. <laughs> No tak. Tutaj ktoś ma na widoku mężczyznę pentakli, czyli takiego, może to jest twój szef, może już mąż, albo czyjś mąż. <laughs> W każdym razie może ty jesteś tą osobą młodszą od tej osoby. Masz nadzieję, że coś się ułoży z tą osobą, jednak te przejścia, jakie były niedawno, nie pozwalają jakby wierzyć w to, że cokolwiek się uda. Więc to masz w głowie, coś kombinujesz, chcesz zagadać, chcesz coś zrobić, żeby ta osoba zwróciła na ciebie uwagę. W sercu. Zobaczcie, tutaj jest, tak wygląda paź kielichów, a w rzeczywistości mówię o trójkącie. O tym, że ktoś tak naprawdę realizuje siebie. Może ta osoba została właśnie zdradzona i właśnie mówi, tu w sercu wciąż jest skrzywdzona. I właściwie nie patrzy jeszcze na ciebie w ogóle, nie zauważa przez to ciebie. No dobra, tutaj jest propozycja. Równowaga w sercu. <laughs> No, tu przychodzi jakaś propozycja, tak? I tutaj Może to już tak się zadziało lub będzie. W każdym razie, albo no, to jest taka sytuacja, gdzie tutaj się rozpoczyna coś, może jakieś rozmowy przez internet, może ktoś komuś coś zaproponował, jakieś spotkania, więc tutaj w sercu ta osoba ma kogoś, z kim ma dobry kontakt. Może to jesteś ty, może chodzi o ciebie. W każdym razie tutaj widzę, że coś się dopiero rozpoczyna. Jest po jakichś ciężkich przejściach. Możesz wiedzieć, o co chodzi. A co zrobi? Tu mamy króla buław. Co zrobi? No, Stanie na nogi. To jest ktoś silny. Kto wie, to jest osoba, która wie, czego pragnie, jak to osiągnąć, co zrobi. Zobaczymy. Jeszcze nie jest gotowa, żeby cokolwiek zrobić. Tu jest odejście od jakiejś sytuacji, które nie służyły i właściwie to... No nic, to tak jakbyś musiał, czy byś musiała być cierpliwa. Może to być ktoś blisko w twoim otoczeniu, dopiero się wzmaga z czymś, co dopiero ją no, bolało, ktoś skrzywdził tą osobę, więc może to być starszy mężczyzna, jeśli mówię tutaj do kobiet, może to być żonaty mężczyzna. Jeżeli to jesteś ty, to ty nie jesteś gotów na jakiś nowy związek. Tak bym to widziała. Rada jest taka, by nie robić nic wbrew sobie, pomału iść jakoś do przodu, jednak bez pośpiechu. To wszystko, kochani, z mojej strony. Mam nadzieję, że te krótkie czytania w jakiś sposób Wam pomogły. Jeżeli masz, nie wiem, chcesz dowiedzieć się coś więcej, zapraszam do mnie na e-mail, który jest pod filmem. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pamiętajcie o czytaniach na miesiąc, na miesięczne czytania, które robię dla każdego znaku zodiaku i oczywiście czytania na każdy tydzień. <laughs> Więc do usłyszenia i pa pa. <laughs>